Cześć kochani, z tej strony Łukasz, a to jest kolejny już odcinek Cry of Fear, yeah. Więc od razu, nie przeciągając, podziękowania właśnie w postaci adnotacji są na ekranie dla użytkowników, którzy wysilili się i starali mi się wytłumaczyć bez spoilerowania, o co kaman i co dalej mam zrobić, więc bardzo dziękuję. Więc może przypomnę dla tych, co nie wiedzą, co miałem zrobić. Miałem nacisnąć literkę Z, najpierw przeczytać ten artykuł i zadzwonić pod numerek właśnie, który widzicie na dole, czyli 0700, żartowałem, <laughs> 543 543 214 today. Dobra, bitch. I mówiliście, że mam wyciągnąć I got the power! Żartowałem. Sam telefon, nacisnąć Z. <laughs> Ale zajebiście. 543 5 4 3 2 1 4. Dzwonisz? O!
Mama! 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 Mama, to ty? Znowu za dużo wypiłaś? Mama? Mama, co ty pierdolisz? Mama, znowu się nawaliłaś! O, fuck! Mama wygrała w totka! 5, 2, coś tam, coś tam, ha, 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 ha.
Fuck! Nie zapisałem sobie numeru.
To pa, mamo! Ach, ta mama, <laughs> zawsze coś pierdolnie. <laughs>
Dobra. Pewnie mam w notatkach. 5247. A, zapamiętam. 5247. Dziękuję wam za podpowiedzi. 5247.
Yeah.
O, fuck.
Nie, nie, nie. Hello?
Mamusiu? Mamusiu? Czemu masz taki głos? A czemu masz takie wielkie oczy?
Holy shit.
Mama?
O, a. Mama. O mygy. To jest strasznie.
Mama?
O, ślepa uliczka, świetnie.
Mama? Mama?
O, ślepa uliczka. O co, come on? A tu jeszcze jest. Co to jest? <gasps> What the f... O, co to było? Schody zawalone. No nie! Ta wielka bitch gdzieś tu jest. What the fuck? Mama. O mygy, ja się tu kampię i ja tu nie stąd nie wychodzę. Nie mamy dragów, o mygy, dobra.
Mama!
Tam jest, widziałem go chyba. O Jezu. Tam jest, na pewno. Idę przeszukać. Boję się, ale idę przeszukać. Mama! <laughs>
Mamuś! Mamusiu! Ojej, karton. A, zrobiłaś mnie w ciula. Po raz kolejny. W siurę. Mama? O.
No, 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 no. Winiacza się napije, gulu, gulu, gulu. Dobra, mogę iść. Jak się schodzi po drabinie? Mój drogi synie. A, zapomniałem na E.
Mama.
O mygy.
Mama?
O, fuck. O mygy. Dobra, idę.
Mama. Mama. Mama.
Oh my god. Może tak?
Mama.
What the oh, bitch! Oh my god, koniec gry. Koniec gry, <laughs> żartowałem. Ale się go wystraszyłem, Jezus! Bitch, bitch, bitch! Oh nigga! Oh nie, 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 nie.
I got the power, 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 power.
Nic, będziemy... Abo? Nie, nie, tak. Nie tak. O!
I got the power.
Wow! Ale języczek masz. Daj buzi, mój buzi. <laughs> What the hell? Oh, why? Jaki kombos? Pła, pła. Dobra. Combo 2. O, cześć.
I got the power.
O, trójkącik.
I got the power.
Power, zginę, lol, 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 lol.
Power.
O!
Power. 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 Power.
O, o. A, siusiaka było widać. Oh my god. Ten save. Ale masz mordę, ja nie mogę.
I got the power. Power.
Siema.
Power. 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 Power.
Dobra.
Power. Power. I got the power. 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 Power.
No.
Power. Power.
Pała w plecy.
Power. Power.
Uj, ale dźwięk.
Power.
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 No nie. Nie mam drugs. No i teraz sobie nie poradzę. Chyba że...
Tak. Mam przeładowany. Nie ma wyjścia, muszę z daleka. Tu jeszcze jeden był? Nie.
I got power, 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 power.
Wow. Omega. Wow, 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 wow. Wow, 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 giń! Hopsa, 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 hopsa. Jest, udało się, lol. No przeładuj zresztą broń. Nie, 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 nie. Nie, nie, tak. Orgazm. Aha. Omega. Panie policjancie. O. Panie policjancie. O mygy, zaraz zginę. To jest na tyle jasno, że... Tak. O, ale śnieg pada! Ale fajnie. Dobra, idziemy dalej. O mygy, co to jest? O, to się rusza. Tu potrzebna jest
Power, power, power.
Wake up! Wstawaj! Wstawaj, bitch!
Power.
Pała jest potrzebna tutaj.
Power, power, power.
O, nie, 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 nie. Nie. Jaka muza? Ty, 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 ty.
Power?
O mygy, bez przesady. Jezus, wystraszyłem się go. Jego orgazmu. Wow! What the? Wiedziałem, że on gdzieś tu będzie. Jakiś agresywniejszy. Przeładuj, please. Nie. No. Ja się boję. Okej.
Proszę pana. What the hell, jak się na mnie rzucił? Uhu.
I got the power.
O, ale zawiłe korytarze. Drugs, please. Drugs. Oh, albo save przynajmniej. Chociaż wolę i to, i to. Bo on już kuleje. Nasz bohater.
I got the power.
O, ale mam życia dużo. Dobra. No. Go, go, Power Ranger. Wow! A, dobra, idę dalej. TNT, omega. Przydałyby się dragi, naprawdę. No. No. Dobra, szukam dragów. Może gdzieś tu będą. Może pojedziemy nad morze. Wytyfy, nie ma żadnych drag. Wezmę sobie kask, żeby mnie nie bolał czas. Nie bolał czas, omega, co ja gadam w ogóle? Nie wyłaź, nie bitch. A. Jaki jestem głupi, tam były grzybki, halucynki mogłem zjeść. To byłbym nieśmiertelny. O, o. Oh no. What the? O, aha. No, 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 nieładnie. Co za bitch. Chodź tu, ale ty jesteś ładny, zrobię ci screena. Okay, o, jaka piękna, piękna What the hell, teleportacja!
O, przynajmniej save. I tak się nie cieszę, bo nie mam dragów. <laughs> Głupie dragi. Dziwne pomieszczenia. Wiedziałem. What the fuck? Jaki dzikus. Dziki dzik. A ty nie pokażesz mordy, nie? No wiedziałem. Yeah, wyczułem cię. Okej. A to jak się schowa telefon z włączonym światłem, to one świeci, jak widzicie. Nie wiedziałem o tym, tylko że nie świeci przed nas, tylko po prostu na ziemię. O lol. Please drugs, please drugs. Te drzwi są zamknięte, no coś ty. Nigdy bym się nie domyślił. Przecież one nie wyglądają jak zamknięte, a tu jest kod potrzebny. Czyli kolejny kod musimy znaleźć. Ojeju. Omygi, tyle tych dragów było po drodze. A teraz, jakie są potrzebne, to ich nie ma. O. Same magazynki. <gasps> A to jest ołówek, ja już się ucieszyłem. Lol, Cry of Fear jest dziwny. Robią pomieszczenia tylko po to, żeby na ziemi położyć jeden magazynek. No, troszeczkę to jest takie dziwne. No ale ogólnie rzecz biorąc, gra jest, jeśli chodzi o klimat, bardzo udana. O jest! O! Zrobiłem kubkę. Ale zdrową, bo jem pedigree. Notatka. O, jest kod. Ostatni numer jest zamazany. 279. Czyli mamy kod. Znaczy mamy 3/4 kodu. Co tam? Kluczyki.
I got the power, power.
Wytyfy.
O nie. Ach. Czyli to pomieszczenie zamknięte, ale mamy za to kod do tego. I Jezus, jaki był kod. Ja mam sklerozę, naprawdę. 2, 7, 9 i ostatnią liczbę musimy sobie... 2, 7, 9. Jakoś mam taką intuicję, takie przeczucie, że będzie 2, 7, 9, 9. 2, 7, 9, 9. Na serio? Udało się, lol! Rzadkość u mnie, że za pierwszym razem mi się udaje zgadnąć. O, mygy. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. O! Co to jest za shit? Kto tą grę wymyślił? 3, 2, 1, go! Headshot! Zżygał się i poszedł spać. Wow, co to jest?
Wow, wielka paczka nabojów z Allegro. Ahoho! Poleca Klocuch 12.
Kisiel, kisiel, truskawkowy, owocowo, zakręcony, prosto od Fiśla. Wiedziałem. Wow, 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 spokojnie, spokojnie, naprawdę.
Aha, pedały, pedały. Aha, aha, a jakie mordy macie, o ja.
Macie screena. Patrz, ty w mordę. <laughs> A ty w mordę! Okej. O fuck, co tam jest? Kto tam jest? Oh my god. No, no, no. Wow, wow. Ja jebie. O fuj, sam se strzelił w głowę. No, bardzo ładnie mamy strzelbę, shotguna. Mamy shotguna, yeah! Zajebiście. Bardzo mi się to podoba. Może będziemy mieli snajperkę, ale wątpię. Więc tu się idzie tylko i wyłącznie po shotguna, tak? Jakoś mi się w to wierzyć nie chce, więc... Chwileczkę.
Mam dylemat. No, damy na razie przynajmniej. Bitch. Ciekawe, czy da się z shotgunem chodzić i z telefonem. Chwileczkę. 3-1. No, przy pasie da się. O fuj. O fuj. Ja stąd idę. Tu nic nie ma więcej, żadnych drzwi. Jak coś to...
I got the power!
Chociaż tu już chyba nie powinno nic być, bo zatłukliśmy wszystko, co się ruszało i srało kisielem, kiślem. Popatrzcie, jaka ładna gwiazdka z kiślu. Byliśmy tutaj.
Power! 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 Power!
No okej. Wow! Wow! Wypróbujemy to tacko. What the hell, nie gwałć mnie głową! 360! O fuck, przeładować trzeba. Przeładuj to, bitch! O my god. Dobra. 3. Teraz. I kolejna piękna akcja. O, proszę bardzo, wszyscy dead. Lee. Te drzwi są zablokowane. Tam coś trzeba podłożyć.
No to na to wygląda. No i to jest, myślę, idealne miejsce, żeby zakończyć ten odcinek. Szkoda, że nie mam gdzieś tu save'u przy okazji. Ale jeszcze pokombinuję może z tym właśnie. Chwileczkę. To jest olej, to trzeba podpalić, tak? A ja mam zapalniczkę, lighter. Jezus Mariosiu. Proszę bardzo, wszystko jasne. O, no proszę. Drzwi się jarają, oh yeah. Ale bez sens, jakiś metalowy pręt się spalił w sekundę. Dobra, nic nie mówię, jak w hucie. <laughs> Klucze. Ktoś chodzi tam. Chyba zmienię broń, bo już nie mam strzałów. Klucze, chwileczkę, jedne drzwi były zamknięte. Te. Te? Nie te. Tam byliśmy, tu byliśmy, tu byliśmy, tu byliśmy. Ale tu nie byliśmy, chyba stąd przyszliśmy. Nie, stąd przyszliśmy, a tu mieliśmy iść. I więc teraz mamy klucze, których pięknie, ładnie użyjemy. Pięknie. Lecimy dalej jeszcze kawałek, aż do save'u, myślę. I myślę, że po lub w trakcie save'u już zakończymy. No, jak na zawołanie, proszę bardzo. Jakieś dziwne drzwi. A jednak te dziwne drzwi możecie, jeśli jesteście ciekawi, co za nimi jest, niestety dopiero w następnym odcinku wiem, cry, cry. Dobra, <laughs> kończę, kochani, ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, proszę o lajka i zapraszam do następnych odcinków. Piona! Już po mnie. Po mnie, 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 po mnie. Jezu, Boziu, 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 Boziu.